Ciche serce na każdy dzień. Bóg zaprasza człowieka do stołu, przy którym nie chodzi o jedzenie, lecz o obecność. Zaproszenie zawsze brzmi tak samo, cicho, bez przymusu, ale z miłością. To my decydujemy, czy wśród zajęć, planów i tłumaczeń znajdzie się w nas miejsce na spotkanie. Uczta nie dzieje się gdzieś daleko, zaczyna się tam, gdzie człowiek pozwala Bogu usiąść obok siebie. Bo w Jego królestwie nie zasiadają najlepsi, lecz ci, którzy mieli odwagę nie odmówić. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.